Dzieci, ogromny jest również czas łaski. Tej naszej bitwy obrońców wiary i krzewicieli kultu, oddolnej intronizacji, opowiem wam zdarzenie o oddolnej dzieci intronizacji. W X parafii jest nasza gorliwa rycerka, proboszczowi dostarcza co jakiś czas nasze broszury, ale nie ma pewności, czy on korzysta. Ten X proboszcz w parafii naszej rycerki ma parafiankę, którą są w super dobrych wydarzeniach, relacjach. I ta nasza rycerka właśnie tę parafiankę przekonała, żeby dzieci zrobiła intronizację. Kilkakrotnie przygotowana do operacji. Po skończeniu oddolnej intronizacji wezwanie do szpitala, prześwietlenie, operacja. Taki plan. Przekonuje męża, aby z nią odmawiał. Moi drodzy, to przez 9 a 8, no to mamy 17 dni. Dziecina, chłopina ulek. Do orła nie należał. Ona przeżywa szok. W czasie nowenny mąż tarza się po podłodze. Ona się modli. A tak przestaje, on dalej się modli. Po 18 dniu, kiedy skończyli nowennę, mąż mówi do niej: to co my teraz będziemy robili przez kolejne dni, jak się to już skończyło? Nasza rycerka podsunęła, jak masz szczęście sprzyja przygotowanym, to mamy dziesiątki modlitewników, rozumiecie, kolejne dzieła. Ta po tym zdarzeniu dramatycznym z mężem podczas modlitw, bo to nie było jeden raz, dzwoni, idzie do szpitala, badania, prześwietlenie, operacja. Lekarz mówi: pani, ale tu nie ma nic. Pani jest zdrowa. Więc ona na gwałt dzwoni do zaprzyjaźnionego swojego proboszcza, opowiada o tym, a on do niej mówi na głos: skoro tak się wydarzyło w twoim życiu, to ja te książeczki muszę wszystkie, Natanka, powyciągać z szuflady i zacząć czytać. Dzieci, ogromne łaski się dzieją. Bóg tu i ówdzie bez przerwy wyciąga ręce i daje ogromne znaki.